pięćdziesiąt metrów to najpopularniejsza powierzchnia mieszkania w Polsce. Jak zaaranżować takie wnętrze? Zwykle będą to dwa albo trzy pokoje, kuchnia lub aneks kuchenny oraz łazienka. Mamy świetne pomysły architektów na pięćdziesięciometrowe mieszkania. jeden. pięćdziesięciometrowe mieszkanie dla mężczyzny. Piękna niebieska kuchnia. pięćdziesięciometrowe mieszkanie dla mężczyzny. Piękna niebieska kuchnia. Projekt wnętrza Anita Skotniczna, Grupa Nono. Fotografia. Oni Studio. Na powierzchni pięćdziesiąt metrów znajduje się salon z kuchnią i jadalnią, sypialnia oraz łazienka. Głównym założeniem projektowym było stworzenie przestrzeni idealnej do odpoczynku i wyciszenia się. We wnętrzu króluje odważna paleta kolorów, granatów z odcieniami pomarańczy i beży. Charakter nadaje wnętrzu ciemna, wyrazista, szczotkowana deska podłogowa. Przytulność wprowadzają do mieszkania wełniane tapicerki krzeseł i fotela, melanżowe odcienie na miękkich meblach oraz dekoracjach okiennych. Piękne pięćdziesięciometrowe mieszkanie, beż w salonie, niebieski w kuchni, wygodne wnętrze. dwa. Jasne i przytulne. Mieszkanie czterdzieści osiem metrów ze świetną kolorową kanapą. Jasne i przytulne. Mieszkanie czterdzieści osiem metrów ze świetną kolorową kanapą. Projekt wnętrza pracownia Decoroom. Fotografia Marek Koptyński Archi. Foto. Stylizacja Angelika Front. Atmosferycznie jasne i przytulne. Mieszkanie czterdzieści osiem metrów ze świetną kolorową kanapą. Projekt wnętrza pracownia Decoroom. Fotografia Marek Koptyński Archi. Foto. Stylizacja Angelika Front. Atmosferycznie architekci postawili tu na stonowane pastele, naturalne, matowe wykończenia i ponadczasowe rozwiązania. Zabudowy meblowe miały na celu zapewnić na niewielkiej przestrzeni maksymalnie dużo miejsca do przechowywania. Sercem mieszkania jest przestronny salon zaprojektowany w stonowanej kolorystyce. Sporą dawkę energii wnosi do wnętrza wygodna kanapa w żółtym, słonecznym kolorze. Z kolei błękitne, pastelowe fronty kuchni o matowym wykończeniu śmiało nawiązują do kolorystyki salonu. Piękne pięćdziesięciometrowe mieszkanie. Kolor w salonie i w kuchni. Nowoczesne wnętrze. trzy. pięćdziesięciometrowe mieszkanie ze sztukaterią i szarymi ścianami. Eleganckie. pięćdziesięciometrowe mieszkanie ze sztukaterią i szarymi ścianami. Eleganckie. Projekt wnętrza Katarzyna Uziębło. Fotografia Dariusz Majgier. pięćdziesięciometrowe mieszkanie ze sztukaterią i szarymi ścianami. Eleganckie. Projekt wnętrza Katarzyna Uziębło. Fotografia Dariusz Majgier. Mieszkanie na warszawskim Wilanowie zostało zaprojektowane dla właścicielki oraz jej czworonożnego przyjaciela. Ma niecałe pięćdziesiąt metrów kwadratowych i bardzo wygodny układ funkcjonalny wnętrza. Połączenie jasnych kolorów z drewnem wygląda tu niezwykle pięknie. Na środku wnętrza ustawiono retro narożnik, który wprowadza do salonu klimat lat pięćdziesiątych.
Sypialnia jest jasna, przestronna i bardzo wygodna. Główne miejsce zajmuje tu białe, kute łóżko, które zostało umieszczone na tle wzorzystej tapety. Mieszkanie na święta. Ma pięćdziesiąt metrów i piękne dekoracje. Wnętrze gotowe na Boże Narodzenie. cztery. Eleganckie pięćdziesięcioczterometrowe mieszkanie. Złote dodatki w pastelowym salonie. Eleganckie pięćdziesięcioczterometrowe mieszkanie. Złote dodatki w pastelowym salonie. Projekt wnętrza Mango Investments. Fotografia Jassen Christof. Stylizacja Patrycja Rybińska. Eleganckie pięćdziesięcioczterometrowe mieszkanie. Złote dodatki w pastelowym salonie. Projekt wnętrza Mango Investments. Fotografia Jassen Christof. Stylizacja Patrycja Rybińska. W całym mieszkaniu ważną rolę odgrywają kolory. Lososiowy róż, pastelowy błękit, perłowa szarość dobrze współgrają z czarnymi detalami. Dodatki w kolorze zmatowionego złota pięknie rozświetlają wnętrze i dodają mu biżuteryjnego sznytu. Salon połączony jest z aneksem kuchennym. Kuchnia w tym wnętrzu to prawdziwa perełka. Została wykonana na zamówienie, tak by wykorzystać każdy centymetr cennej przestrzeni. Pastelowe odcienie ładnie kontrastują z ciepłym kolorem winylowej podłogi, imitującej drewniane deski. pięćdziesięcioczterometrowe mieszkanie w Krakowie. Elegancki salon i kuchnia. Świetne wnętrze. pięć. Piękne mieszkanie z czarną kuchnią i tapetą na ścianie w salonie. Piękne mieszkanie z czarną kuchnią i tapetą na ścianie w salonie. Projekt wnętrza Ewa Tarapata. Zdjęcia Mateusz Gąska. Piękne mieszkanie z czarną kuchnią i tapetą na ścianie w salonie. Projekt wnętrza Ewa Tarapata. Zdjęcia Mateusz Gąska. Apartament w Zakopanem składa się z salonu, kuchni, jadalni, dwóch sypialni i łazienki. Aneks kuchenny łączy czarne fronty z drewnem. Piękny stół w otwartej na salon jadalni swobodnie pomieści sześć albo osiem osób. Część dzienną uzupełnia salon z miejscem do wypoczynku i imponującym widokiem na miasto i góry. Gwiazdą salonu jest na pewno tapeta Walliam średnik Deco. Jej cudowne kolory pięknie prezentują się z drewnem w kolorze pasero.